Proszę Państwa, obszar cyberbezpieczeństwa, gdy pada to hasło, wyobrażamy sobie niesamowicie szeroką przestrzeń, na temat której możemy dyskutować. Pandemia pokazała, jak dużo aktywności naszych przenieśliśmy do chmury, jak bardzo często pracujemy zdalnie, często wykorzystując infrastrukturę informatyczną, która wymyka się z naszych działów IT, które mogą zapewnić bezpieczeństwo danych, które przekazujemy. Tocząca się wojna za naszą wschodnią granicą także pokazuje, że wojna w dzisiejszych czasach może mieć formę hybrydową, gdzie kwestia cyfrowa także ma bardzo duże znaczenie. My jako zwykli obywatele korzystamy z poczty elektronicznej, bankowości elektronicznej, przesyłamy różnego rodzaju dane do chmury, pobieramy je z chmury, skanujemy naszymi telefonami kody QR, które też nie zawsze wiemy, co mogą zawierać i dokąd prowadzić. Także tych obszarów jest niesamowicie dużo. Jako Politechnika Lubelska widzimy naszą rolę nie tylko jako miejsce, gdzie kształcą się studenci, czyli kadry dla firm w przyszłości, dla gospodarki, ale także jesteśmy instytucją otoczenia biznesu. Od lat, od 2008 roku jesteśmy partnerem sieci Enterprise Europe Network, która wspiera przedsiębiorców wchodzących na międzynarodowe rynki, więc uczelnia ma także rolę współpracy z biznesem i zapewniania temu biznesowi niezbędnych aktywów do funkcjonowania. Stąd też wybraliśmy na temat dzisiejszego spotkania, a myślę, że tutaj też inspiracja była bardzo duża ze strony pana ministra, który poprosił właśnie, żeby to spotkanie dotyczyło cyberbezpieczeństwa w przedsiębiorczości i w funkcjonowaniu firm. To niezwykle ważny obszar i dlatego też wykład, który rozpocznie to nasze dzisiejsze spotkanie, będzie dotyczył właśnie cyberbezpieczeństwa w przedsiębiorstwach. Bardzo proszę pana profesora Dariusza Czerwińskiego, także bardzo zwinnego, prorektora do spraw ogólnych i rozwoju Politechniki Lubelskiej o wstępny wykład. Bardzo proszę, panie rektorze.
Szanowni Państwo, to Państwo zdecydowali, jak ten wykład będzie wyglądać. Początkowo koncepcja była taka, żeby był lekki, strawny dla wszystkich, ale poszliśmy w stronę tego, że Państwo jako firmy zadawaliście pytania. Ja postaram się dzisiaj na te pytania odpowiedzieć. Jeżeli chodzi o definicję cyberbezpieczeństwa, to taka pierwsza sformalizowana pojawiła się w polskim prawie w 2018 roku jako odporność systemów informacyjnych na działania naruszające poufność, integralność, dostępność, autentyczność danych i związanych z nimi usług. I szanowni Państwo, takim pierwszym pytaniem, które się od Państwa pojawiło z firm, od przedsiębiorców, to jest pytanie, jak zabezpieczyć dane w firmie, jakie dane zabezpieczać i w jaki sposób, jak często tworzyć kopie zapasowe, w jaki sposób, gdzie gdzie przetrzymywać te dane, czy one mają być w chmurze, czy w wewnętrznej sieci, czy na dyskach offline. W związku z czym tu kluczowym elementem są tak zwane dane i zrozumienie rodzajów danych. Dla prezesa giełdy papierów wartościowych będą to dane na temat giełdy, ale przede wszystkim też dostępność usługi. Nikt mi nie zabroni przeprowadzić ataku DDoS na giełdę papierów wartościowych, w związku z czym utrudnię prezesowi działanie i na przykład spowoduje to, że giełda nie będzie działać w ciągu pół dnia, w związku z czym prezes straci, no nie powiem ile miliardów, jak nie będzie usługa działać. Dla indywidualnego odbiorcy takimi danymi, które jemu będą zależały, czy będzie dbać o ich bezpieczeństwo, będą to albo dane osobowe, albo chociażby przetwarzanie danych na temat własnego konta, operacji na własnym koncie. Pytanie, czy ktoś jest mi w stanie wykraść informacje dotyczące moich własnych finansów i z nich skorzystać. Oczywiście tak, zależy to tylko od potencjału i wiedzy osoby z drugiej strony. Dla małego przedsiębiorstwa, które produkuje i zajmuje się na przykład, ma zautomatyzowaną linię produkcyjną i ta linia produkcyjna z racji swojej specyfiki jest przyłączona do internetu, będzie na przykład utrudnienie możliwości serwisowania takiej linii poprzez firmę, która znajduje się w innym państwie. Także tutaj ten element jest takim kluczowym elementem, który powinien być brany pod uwagę, czyli na czym nam zależy, na ochronie jakich danych nam zależy. To, co powinna firma zrobić, to, co powinno zrobić przedsiębiorstwo każde, duże, małe, średnie, to jest wprowadzenie polityki bezpieczeństwa, jeżeli chodzi o informacje. Czyli powinniśmy sobie odpowiedzieć na pytanie, co powinniśmy chronić i w jaki sposób powinniśmy chronić. I to jest kluczowy element, który tutaj jest. Takim kolejnym krokiem, który nam pozwoli osiągnąć bezpieczeństwo cyfrowe w firmie, jest to przeprowadzenie szkolenia wśród pracowników. Nie muszą to być szkolenia, szanowni państwo, płatne w certyfikowanych centrach i tak dalej. Jeżeli posiadamy w swoim zespole osobę, która ma wiedzę w obszarze cyberbezpieczeństwa i bezpieczeństwa cyfrowego danych, to taka osoba może być takim pierwszym elementem, który tego typu szkolenie przeprowadzi. Oczywiście warto jest inwestować i wcześniej taką osobę wysłać na certyfikowane szkolenie albo na takie, gdzie uzyska certyfikat związany z cyberbezpieczeństwem i z bezpieczeństwem danych i następnie taką wiedzę przekaże nam dalej. Ten element, który jest bardzo istotny w przypadku przechowywania danych, to jest to, w jaki sposób swoje dane chronimy. Szanowni Państwo, często dzisiaj pracujemy, tak jak już wspomniał kolega Paweł Chrapowicki, w chmurze, wysyłamy tam różnego rodzaju dokumenty. No i można sobie zadać pytanie, no dobrze, no wysyłam, no to nawet jak wyślę i komuś zależy na tych dokumentach, ktoś mi je ukradnie, to cóż takiego, mała szkodliwość czynu, nic takiego się nie dzieje.
Szanowni Państwo, nie do końca tak jest. Dzisiaj takim najbardziej pożądanym na świecie obszarem, gdzie kradnie się dokumenty, to jest tożsamość cyfrowa, czyli podszywanie się pod państwa. To, jak Państwo wyglądają, to jaki macie Państwo numer PESEL, to w jaki sposób Państwo mówią, tak żebym mógł ukraść Waszą tożsamość, a za pomocą tego mogę już robić inne rzeczy. W związku z czym tu jest bardzo istotnym elementem właśnie szyfrowanie danych i sposób, w jaki sposób te dane na zewnątrz następnie dystrybuujemy. Oczywiście, jeżeli mówimy o małym przedsiębiorstwie, takim, które zawiera od kilkunastu do kilkudziesięciu komputerów i wiemy, że te komputery pracują, mają dostęp do sieci rozległej, do internetu, to powinniśmy pamiętać o dwóch rzeczach. Pierwsza rzecz są to aktualizacje oprogramowania, które wykorzystujemy w takich komputerach, o czym za chwilę jeszcze. A druga rzecz jest to zapora sieciowa, czyli taki element, który będzie chronił te komputery na wyjściu przy przyłączeniu do sieci rozległej. Szanowni Państwo, co do aktualizacji oprogramowania, trzeba pamiętać o jednym. Przykład firmy produkcyjnej, która zaktualizowała sobie oprogramowanie, które służyło do bieżącej produkcji i po tej aktualizacji linia produkcyjna stanęła. Dlatego, że wcześniej nie sprawdzili, czy aktualizacja oprogramowania nie wprowadzi jakichś zaburzeń przy. W związku z czym stare dobre przysłowie mówi, jak coś działa i to nie rusza, jak coś działa, to nie ruszaj. I przy linii produkcyjnej, skoro działa, to tego nie ruszamy. Ale trzeba pamiętać o tym, że w takim razie powinniśmy taką linię produkcyjną albo odciąć od szerszego dostępu, albo też w ogóle zastanowić się, w jaki sposób ten problem można rozwiązać. Jeżeli oprogramowanie wymaga aktualizacji, no to powinniśmy mieć kopię zapasową sprzed aktualizacji, a często dział IT albo mu się spieszy, albo nie spieszy, sprawdzi albo nie sprawdzi. Podstawowy błąd taki, brak kopii zapasowej. Jakbym Państwa zapytał na sali, kiedy ostatnio zrobiliście pełną kopię zapasową swoich dokumentów? To ile osób podniesie ręce? 15%, szanowni Państwo, ze wszystkich, którzy siedzą na sali. Prawda? No właśnie. I to jest ta odpowiedź, jedna z odpowiedzi. Kolejnym elementem, szanowni Państwo, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo danych cyfrowych, jest kontrola dostępu. I tutaj nie myślimy tylko w temacie kontroli dostępu do danych, czyli że ktoś może nam się zdalnie przez sieć włamać do naszego systemu informatycznego, ale mówimy o fizycznym dostępie. Kontrola dostępu ma szerszy aspekt i ten aspekt ja też o nim będę wspominał przy okazji tak zwanej inżynierii odwrotnej albo też inżynierii socjalnej albo społecznej, jak to woli. Jest to w rzeczywistości element ludzki, który jest najsłabszym elementem każdego systemu. W związku z czym pytanie, czy zostawiamy komputer i na ekranie Blokujemy go, jak odchodzimy? Jakie są procedury w firmie, które obowiązują? Czy powinniśmy to robić? Czy go zostawiamy całkowicie dostępnego i ktoś może z zewnątrz wejść i skorzystać z tego komputera, a później się nagle dziwimy, że ktoś nieuprawniony uzyskał dostęp do. Szereg elementów, które tutaj jest z tym związanych i powinniśmy też sobie odpowiedzieć na to pytanie, jak chcemy reagować na tego typu incydenty. Czyli co się stanie, jeżeli oprogramowanie w firmie zostanie zarażone wirusem albo robakiem internetowym, co się stanie, jeżeli dane utracimy, co jeżeli ktoś nieuprawniony uzyska dostęp do naszej sieci i co jeżeli nam wykradnie dane. Powinniśmy sobie też odpowiedzieć właśnie na to pytanie. No i ostatnim elementem, na który musimy zwracać uwagę i Państwo jako przedsiębiorcy, to jest zgodność z prawem i regulacjami. Typowa firma, która gromadzi informacje na temat swoich kontrahentów. Kontrahenci często posiadają swoje dane osobowe, w związku z czym mamy RODO. I teraz jeżeli zostanie to wykradzione i te dane osobowe zostaną udostępnione, no to w tym momencie już taki klient może starać się o odszkodowanie i będzie ten proces kierował przeciwko nam, prawda? Bo to my powinniśmy zadbać o bezpieczeństwo tychże danych. Pytacie Państwo, gdzie trzymać te kopie zapasowe? Czy te kopie zapasowe powinny być trzymane lokalnie, czy powinny być przetrzymywane w chmurze i tak dalej. Na to nie ma prostej odpowiedzi. To zależy od polityki, to jaką przedsiębiorstwo wybiera w stosunku do swoich własnych danych, czyli gdzie chce je gromadzić. Czy chce je gromadzić lokalnie, w centrach lokalnych i robić kopie zapasowe, czy też mam świadomość tego, że mogę gromadzić te dane w chmurze. Jeżeli w chmurze, to taką podstawową wskazówką jest tak, że tak, oczywiście mogą być tam przechowywane kopie zapasowe, ale powinny być po pierwsze szyfrowane, po drugie odpowiednio zabezpieczone i dopiero takie dane mogą być wysłane do chmury. Dane biznesowe firm, szanowni Państwo, są bardzo pożądanymi danymi przez zarówno firmy, które stanowią konkurencję, ale i też przez inne państwa, które chętnie zapoznają się z tymi danymi. Możemy czasami odnieść wrażenie, że no cóż takiego jest informacja o tym, ile ja sprzedaję i czego ja sprzedaję. Otóż okazuje się, że dla niektórych przedsiębiorstw jest to bardzo cenne. Kolejne pytanie, szanowni Państwo. Jakie procedury powinna posiadać mała firma w zakresie cyberbezpieczeństwa? Jak przygotować pracowników i infrastrukturę na atak hakerski? I co zrobić, gdy się taki atak przydarzy, a firma nie posiada procedur? Tak jak już wspomniałem, takim podstawowym elementem jest wprowadzenie polityki bezpieczeństwa danych i tutaj Takim działem, który będzie w tym bardzo pomocny, jest to dział IT albo firma, która obsługuje. Drugim elementem jest, co zrobić w momencie, kiedy już taki cyberatak nastąpi, czyli przeszkolenie pracowników w obszarze, co muszę takiego zrobić. Powinniśmy tu wziąć pod uwagę to, że informacja powinna wędrować w górę i to ta osoba, która jest odpowiedzialna za finalną reakcję, powinna zareagować. Czyli jeżeli pracownik zauważy, że na przykład nie mogę się zalogować na swoim komputerze, albo pojawia mi się komunikat, że dane na twoim dysku zostały zaszyfrowane i musisz uiścić opłatę za pomocą przelewu albo bitcoina, to wtedy udostępnimy ci twoje dane z powrotem, to taki pracownik powinien zgłosić tą sprawę w górę do swojego przełożonego i dalej ten przełożony powinien już mieć tą wiedzę, gdzie dalej i co z tym fantem można zrobić. W zasadzie nie powinno się wykonywać jakichś czynności na własną rękę. Podstawową czynnością w zasadzie jest odłączenie danego komputera od sieci, żeby dalej te dane nie wyciekały. Czyli fizyczne tak jakby zabezpieczenie sprzętu przed tym, co może być. Tym podstawowym elementem, o którym wspomniałem, są szkolenia. O szkoleniach będzie jeszcze mowa później, jaki jest koszt tych szkoleń, ale trzeba pamiętać, że w obszarze bezpieczeństwa danych powinniśmy swoją wiedzę też i sami pogłębiać, z racji tego, że dzisiejszy świat cyfrowy jest światem, który gromadzi i przetwarza ogromne ilości danych i algorytmy sztucznej inteligencji służą do tego, żeby te dane w inteligentny sposób przetwarzać, a później się nimi posługiwać. Ale zarówno sposób taki dobry dla człowieka, jak i w sposób taki, który nie jest dobry i przynosi szkodę. Co się dzieje, kiedy brakuje takich procedur? Powinniśmy uczulić pracownika na jedną rzecz, mianowicie powinien zabezpieczyć sprzęt, czyli tak jak wspomniałem, najlepiej go odłączyć od sieci i wcale go nie wyłączać, bo czasami się daje odratować te dane w momencie, kiedy komputer jest jeszcze włączony do tego i powinien, szanowni państwo, zgłosić taką sprawę ktoś, kto w firmie się, w przedsiębiorstwie się na tym zna, do któregoś z centrów reagowania. Takich centrów, szanowni państwo, jeżeli mówimy o definicji takich centrów, jest kilka, mianowicie takim podstawowym jest centrum CSIRT, Computer Security Incident Response Teams, i to, co w tej chwili w Polsce mamy, są centrum rządowe GOV, następnie Ministerstwo Obrony Narodowej i mamy takie centrum, które wspomaga zarówno uczelnie, jak i również przedsiębiorców. Jest to Centrum NASK. Centrum NASK dysponuje również takim zespołem, który się nazywa zespołem CERT, czyli Computer Emergency Response Team, i w zasadzie to zgłoszenie powinno wędrować tutaj na cert.pl.
Tam jest taki przycisk w prawym górnym rogu witryny, zgłoszenie incydentu i taki incydent możemy jak najbardziej zgłosić. I od zespołu CERT.pl otrzymamy również informację, co dalej mamy zrobić, jakie są następne kroki przy reakcji na coś takiego. Szanowni Państwo, mamy jeszcze kolejną organizację, mianowicie organizację ISAC. My chcemy jako Politechnika, naszą ideą jest to, żeby utworzyć taką społeczną organizację właśnie w tej inwestycji, która się buduje. Czyli jest to Centrum Information Sharing and Analysis Center, Centra Wymiany i Analizy Informacji, które zrzeszają zarówno, to są społeczne powiedzmy instytucje, które zrzeszają na początku i instytucje naukowe, i lokalnych przedsiębiorców, i lokalnych obywateli, jak i tych wszystkich zainteresowanych, którzy chcieliby się dowiedzieć coś więcej w obszarze bezpieczeństwa danych cyfrowych. Chcielibyśmy właśnie tak zrobić, żeby to było również tutaj, tam gdzie powstaje inwestycja IT Tower. Na jakie zagrożenia przygotować pracowników w dzisiejszym świecie? Wiemy, że dzisiejszy świat to w rzeczywistości jest bardzo dużo informacji. Szacuje się, że w zasadzie dzisiaj człowiek, przeżywając pół dnia, posiada taką dawkę informacji, jaką człowiek pierwotny posiadał przez całe swoje życie. Czyli nasze dzisiejsze pół dnia to jest całe życie człowieka pierwotnego. W związku z czym nasz mózg musi filtrować te informacje, przyswajać, przetwarzać, ale nie tylko nasz mózg, bo i systemy informatyczne powinny sobie z tymi informacjami radzić. A co to są za informacje? Szanowni Państwo, no zgodnie z definicją informacji to nie są informacje, to są dezinformacje, bo jakbyśmy fizykalnie podeszli do definicji informacji, to informacja to jest coś, co powstaje w wyniku jakiegoś doświadczenia fizycznego, czyli czegoś, co faktycznie zachodzi. Natomiast to, co my dzisiaj otrzymujemy, to jest szereg informacji, które nie do końca są prawdziwe albo połowicznie sprawdzone, fake newsy, które pochodzą z wielu różnych źródeł. Może być to internet, telewizja, radio, sieci społecznościowe i tak dalej. Na co powinien pracownik przedsiębiorstwa zwrócić uwagę w momencie, kiedy chcemy zabezpieczyć przedsiębiorstwo? Bezpośredni dostęp do infrastruktury, bo bezpośredni atak to jest chęć w rzeczywistości podejrzenia hasła, albo na przykład jeżeli urzędnik wpisuje po drugiej stronie, a ja mam lustro, więc mam możliwość podejrzenia tego, co on tam wpisuje i później fizycznego dostępu do sprzętu, albo jeżeli mam możliwość chociażby na targach spotkać się z kimś takim, to przychodzę, mówię, słuchaj, ja mam tu taką fajną prezentację, daję mu pendrive'a, weź sobie przegraj, w związku z czym on do firmowego laptopa wkłada tego pendrive'a, a ja na tym pendrive'ie mam równolegle złośliwe oprogramowanie, które jest w stanie zarazić jego komputer, w związku z czym od razu mam już konkurencję z głowy do tego. Następnie mamy sposoby ataku pośrednie, do których zaliczamy phishing. Jest to metoda, która polega na wyłudzeniu informacji i często jest w bardzo inteligentny sposób robiona. Ostatnio jako Politechnika mieliśmy tutaj wiele takich przypadków. Jednym z przypadków było podszywanie się pod firmę, z którą mamy podpisaną umowę. Wysłany został na adres e-mailowy informacja o tym, abyśmy zapłacili taką fakturę, aczkolwiek nie do końca się tam pewne rzeczy zgadzały. Weryfikacja okazała się taka, że ktoś się zechciał podszyć, podał inny numer konta i poprosił o wpłatę kilkuset tysięcy złotych za określoną usługę. Mamy smishing, mamy vishing. Szanowni Państwo, smishing jest to jedna z metod wyłudzania informacji za pomocą telefonów komórkowych i SMS-ów chociażby. Otrzymujemy SMS, który wygląda na to, że jest to od znajomego, przyjaciela, odpowiadamy, okazuje się, że przekazaliśmy informacje chronione i tak dalej. Vishing natomiast jest kolejną metodą, gdzie jest wykorzystywana sztuczna inteligencja, mianowicie oszukujemy swojego potencjalnego rozmówcę, że my to my, w sposób taki, że sztuczna inteligencja generuje nasz syntetyczny głos, gdzie, szanowni państwo, już prezydenci niektórych państw świata oszukali się ostatnio, jak do nich właśnie dzwoniły pewne osoby, podając się za prezydentów innych państw, bo dzisiaj już te algorytmy sztucznej inteligencji na podstawie próbek głosu, jakie ja uzyskuję z przemówień tych osób, są w stanie wygenerować dowolną treść mówioną. W związku z czym po drugiej stronie telefonu ja dzisiaj nie jestem w stanie zdiagnozować, czy ta osoba to jest ta, która mówi, czy to jest w rzeczywistości sztuczna inteligencja, która posługuje się głosem tejże osoby. Chociażby ostatni film Top Gun, Val Kilmer, który wiemy, że nie mówi, jego głos był wygenerowany właśnie za pomocą algorytmów sztucznej inteligencji i wszystkie jego kwestie były mówione w ten sposób do tego. Natomiast social engineering to jest kolejna technika, która jest bardzo charakterystyczna do wyłudzania danych i służy do wyłudzania danych. Mianowicie spotykamy się na piwie, zaczynamy rozmowę i powiedzmy ja jako osoba, która zajmuje się również centrami komputerowymi, mówię: słuchaj, a jak tam w firmie u ciebie wygląda sposób zabezpieczenia serwerowni? Jaki ty tam? No, pewnie masz jakiś firewall sprzętowy, do tego mogę podać nazwę firmy, bo mogłem się wcześniej dowiedzieć z przetargów, co oni tam wygrali i tak dalej, i tak dalej. I w tym momencie ja zyskuję zaufanie tej osoby i ona zaczyna mi więcej mówić na temat zabezpieczeń danych cyfrowych w firmie. W związku z czym ja już mam wiedzę, jak oni to mają zabezpieczone i mogę w tym momencie sobie dalej to wszystko zrobić. Kolejne Elementy, które są związane ze sposobem, czyli na to, na co powinni być wyczuleni pracownicy, to są już typowo software'owe rozwiązania programowe, mianowicie jest to oprogramowanie typu malware, wirusy, robaki, trojany, spyware, botnets, czyli to oprogramowanie, które pozwala nam na zakłócenie pracy przedsiębiorstwa albo nawet na całkowite wyłączenie przedsiębiorstwa z funkcjonowania. Takim elementem, który jest charakterystyczny, są to ataki DDoS i DOS i DDoS, czyli Denial of Services albo Distributed Denial of Services. One są przeprowadzane zazwyczaj za pomocą sieci botnet. Taką sieć botnet za sto kilkadziesiąt dolarów taki atak można sobie wykupić, który zostanie przeprowadzony w bardzo inteligentny sposób. Dlaczego inteligentny? Dlatego, że kiedyś sieci botnet atakowały z określonych państw, dzisiaj już sieci botnet są tak rozbudowane, że atakują z całego świata. W związku z czym ruch sieciowy, który dociera do atakującego, jest postrzegany po prostu jako zainteresowanie całego świata i naprawdę potrzeba specjalistycznej wiedzy, żeby odfiltrować ten ruch sieciowy i ochronić się przed tego typu atakiem. I mamy jeszcze zdalne ataki właśnie, które skutkują autoryzowanym dostępem, chociażby przy social engineering, czyli tej inżynierii społecznej. Ja wypytałem człowieka o sposób zabezpieczeń, wiem już, jak te zabezpieczenia wyglądają, mam większą wiedzę na temat, jak je ominąć, w związku z czym mogę uzyskać nieautoryzowany dostęp. Czy audyt cyberbezpieczeństwa coś może dać, jeżeli chodzi o firmę? Mianowicie tak, jak najbardziej. Jest to proces oceny analizy systemów, procedur, polityk i jak się firma czemuś takiemu podda, to jak najbardziej coś takiego jest korzystne. Natomiast audyt ma jeden cel. Ma cel taki, aby zrozumieć, jakie są środki bezpieczeństwa, które obecnie służą firmie i czy te środki są wystarczające i co wymaga poprawy. Mamy dwa obszary. Jest jeden obszar zabezpieczeń, tam gdzie jest identyfikacja zagrożeń, ocena ryzyka i poprawa zabezpieczeń, i mamy obszar korzyści, tam gdzie mamy zwiększone zaufanie partnerów, czyli jeżeli pochwalimy się, że myśmy taki audyt przeszli, a te audyty zazwyczaj są wykonywane zgodnie z odpowiednimi normami i też trzeba patrzeć na to, żeby taki audyt był zgodny z normą i wykorzystać do tego przedsiębiorstwo, które właśnie oferuje tego typu audyty. W tym momencie mamy zwiększone zaufanie naszych partnerów biznesowych, bo oni wiedzą, że my dbamy o bezpieczeństwo informacji w naszej firmie, czyli potencjalne dane klientów nie wyciekają i są bezpieczne. Następnie mamy oszczędność kosztów z racji tego, że zostaniemy w jakiś sposób ochronieni przed potencjalnymi roszczeniami osób, których dane wyciekną.
No i mamy doskonalenie procesów, jeżeli chodzi o sposób przesyłu informacji w firmie. Temu celowi ma służyć audyt. I teraz pytanie, jeżeli chodzi o szacunkowy koszt zabezpieczenia firmy, która liczy około 50 do 50 osób w zakresie cyberbezpieczeństwa. Szanowni Państwo, tutaj ja podzieliłem to na takie cztery obszary: infrastruktura techniczna, zasoby ludzkie, oprogramowanie, usługi, usługi zewnętrzne. W przypadku infrastruktury technicznej to mamy możliwości, jeżeli chodzi o zapory sieciowe, wyboru rozwiązań albo programowych, albo sprzętowych. Koszt takiego programowego rozwiązania roczny jest to od 200 do kilku tysięcy złotych, w zależności od rozwiązania. Natomiast jeżeli chodzi o sprzętowe zapory, to są koszty mniej więcej już takiej dobrej zapory od kilku tysięcy złotych, od 4000 złotych do kilkuset tysięcy, nawet do 300 tysięcy złotych, w zależności od firmy, która świadczy różnego rodzaju usługi i od rozmiaru też przedsiębiorstwa, czy jest to kilkadziesiąt, czy sto kilkadziesiąt złotych. Jeżeli chodzi o antywirus, oprogramowanie antywirusy i antymalware, to koszty są w zależności od licencji od 100 do 400 złotych za licencję roczną takiego oprogramowania. Następnie mamy odpowiedzieć sobie na pytanie, czy potrzebne jest stałe wsparcie specjalisty z obszaru cybersecurity, czyli zasoby ludzkie. Jeżeli ocenimy, że taki specjalista w przedsiębiorstwie jest potrzebny, w zależności od tego, czy jest to cały etat, czy jest to jakaś część etatu, to zarobki w tej branży kształtują się dzisiaj w różny sposób. Mianowicie średnio w Polsce na podstawie tych danych, które podaję kilka takich rankingów zarobków na świecie w branży IT, są to wynagrodzenia od 900-400 zł miesięczne za pełny etat do 20 tysięcy złotych miesięcznie mniej więcej. Jeżeli chodzi o oprogramowanie i usługi, szkolenia pracowników, oprogramowanie do monitorowania, koszty szkolenia pracowników, jeżeli to są szkolenia online, to zaczynają się od 500 mniej więcej złotych. Natomiast te szkolenia, które kończą się jakimiś certyfikatami i poświadczeniem przez jakieś centra uznane w obszarze zabezpieczeń cyfrowych, to nawet i 20 tysięcy złotych za szkolenie. Co do oprogramowania do monitorowania, są to od kilkuset do kilkunastu tysięcy złotych za rok licencje specjalistycznego oprogramowania, które jest w stanie nam monitorować, ale trzeba sobie zdawać sprawę z tego, że skoro są programy, które chronią nas przed tego typu programami typu konie trojańskie, typu malware, typu spyware, to też dzisiejsi cyberprzestępcy wymyślają coraz to nowsze rozwiązania i często jest tak, że niestety nie zostaniemy ochronieni. A często tego typu szkodliwe programy są wysyłane za pomocą poczty e-mailowej dzisiaj, więc takim bezpośrednim elementem, pierwszym, który pracodawcę chroni, powinno być właśnie filtrowanie poczty pod tym kątem. Co do kosztów audytów bezpieczeństwa, czyli usług zewnętrznych, mamy koszty audytu od 300 zł za urządzenie do kilku, kilkudziesięciu tysięcy złotych. No i zarządzanie bezpieczeństwem, koszt usługi, jeżeli jest to osoba, która ma doradzać, są to miesięczne koszty w okolicach od 3 do 5 tysięcy złotych. Także, szanowni państwo, jeżeli chodzi o cyberbezpieczeństwo, nie jest to hasło, które da się wyjaśnić tylko za pomocą jednego zdania. Jest to w rzeczywistości bardziej skomplikowany element funkcjonowania dzisiejszych przedsiębiorstw i powinny one zwracać coraz większą uwagę na to. Dziękuję bardzo.